Aby zgarnąć 1000 fałdolców, wystarczy, że zostawisz subskrypcję, łapkę w górę oraz dowolnie skomentujesz ten oto filmik. Proste? Jasne, że tak. A teraz zapraszam na materiał. Hej, cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, a dzisiaj sprawdzimy sobie, czy double pompa jeszcze działa, bo wydaje mi się, że może być ciekawy taki materiał, także jeżeli jesteś zainteresowany, to nie zapomnij o łapce w górę, o subskrypcji, no i zapraszam do oglądania. Łatwo czy niełatwo? To jest pytanie. Pompka by się przydała, wiadomo.
A few moments later.
I pompka jest i ona. Dobra. To elegancko.
Hello there.
Siema. Dawaj mi pompę. Dobra, jest druga pompka, jest druga pompka, elegancko. Raz. Dwa. Gościu. Raz. Kurna, ile ich tu jest, no. Każdy dostał po strzale, ale... Ty hamuwo. Raz, dobra, jest. Siema. To masz trapika, tak? Raz. Dwa. Raz. Siema. Raz. Dwa. Siadło. Ale już mam dedówę. Mam dedówę na 100%. Kurde, dostał za 80 jeszcze, nie? Dobra, dobra, dobra. Give me pompę, give me pompę, man. O, niedobrze. Umieram. Albo nie? Dostał za 100. Dobra, mam cię. I mam drugą pompę. Zarąbiście. Zarąbiście. Lepiej być nie mogło. Teraz gdzie są jacyś przeciwnicy, bo nie mam nic innego. Okej, sami się znaleźli. Jedna. Druga. Dobra, siadło. Serio, gościu?
Oh, dlaczego wszyscy zawsze muszą mnie atakować? No co za szatany! Ole mi się nabił na... Dobrze, dobrze, tylko że przypał z tą strefą. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Apteka. Nie wierzę. Serio musiałeś podskoczyć, gościu. Szykuje się bitka. Ja nie wiem, jakim to fartem miałem tą aptekę tutaj. Ale jakbym trafiał tej double pompy, to szłoby mi chyba lepiej, co? No i znowu. Ile tu jest nas? Dwóch? Trzech? Czterech? Raz. No i po co to chlejesz, pajacu? Dobra, siadło. Ten z rakietnicą jeszcze gra. Tego właśnie mi brakowało w tej grze. Podskocz sobie, podskocz sobie. Kurde jeszcze. No pięknie. Ja pierdzielę. Wow, w końcu kogoś trafiłem. Gdzie on dał tego launchpada? Ja pierdzielę, czemu jestem takim debilem? Dobra, mamy go. To była moja nadzieja tylko na HP właśnie. Jedna, druga. Siadło. Idioto. On jest idiotą.
Nie mam matsów, ale świetna zabawa. Świetna zabawa będzie. Jest. Daj mi matsy. Proszę, daj mi na sobie zrobić double pompę. Jest! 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 Uhu! Łatwo! No, jak widać, taka pomieszana giereczka, ale coś tam się udało zabić. Na przemian starałem się zmieniać. Jeżeli oczywiście materiał Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji po więcej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Curious. Maybe you should take it slow. Mysterious. That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.